Cholerne powiadomienia. Wkurzają Was? Mnie też. Dlatego pozbędziemy się ich. A pozbyć się tego paskudztwa, czyli tych wyskakujących po milion razy kart, pomimo tego, że my je zamykamy, to one się cały czas otwierają, co przeszkadza nam przy przeglądaniu internetu. Możemy się pozbyć raz na zawsze w bardzo prosty sposób. Tutaj na przykładzie Windowsa 10 już Wam pokazuję. Wchodzimy tutaj w menu Start. Wchodzimy tutaj w taki tryb, czyli po prostu w ustawienia. Następnie przechodzimy w zakładkę System. Następnie wchodzimy w powiadomienia i akcje. I tutaj, moi kochani, mamy cały szereg przeróżnych aplikacji. I spójrzmy, akurat tutaj były powiadomienia z Google Chrome, także pyk, odfajkujemy. I tutaj odfajkujmy sobie również inne rzeczy, ponieważ ja nie zamierzam mieć innych również tutaj kart z różnymi powiadomieniami. Także wystarczy po prostu odhaczyć tutaj niektóre z opcji. Tak jak mówię, w przypadku na przykład Google Chrome, teraz będziemy mieli te powiadomienia włączone. Te karty tutaj nam będą wyskakiwać, natomiast teraz mamy je wyłączone. Jeśli chcecie mieć tego typu ustrojstwa, to możemy też tutaj to sobie spersonalizować. Także możemy spersonalizować, gdzie, co i jak ma się pokazywać. No ale tak jak mówię, mi to do szczęścia nie jest potrzebne, jest to wkurzające i zapewne dla wielu z Was również. Także wystarczy po prostu jeszcze raz wejść w menu Start, w tryb, w system, powiadomienia i akcje i odfajkować odpowiednie aplikacje, z których nie chcemy mieć powiadomień. I to tak naprawdę wszystko. Teraz możemy spokojnie przeglądać nasz internet i niczym się nie martwić. I to by było na tyle z mojej strony. Tak króciutko. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Hej!